Witam Państwa serdecznie i zapraszam na mój filmik. Otóż domowej roboty pasztecik. Pasztecik może być robiony z koperkiem, może być z papryką żółtą, czerwoną. A składniki na pasztecik to ja Wam podam. Robimy go w takiej miednicy. Jest bardzo masny. Widzicie Państwo, jaki jest pasztecik super. Zaraz Wam podam. Jak zrobimy, tyle możemy włożyć do woreczku, nie musimy do jelita lub do jedzenia to do takiej salaterki wkładamy. Składniki, proszę Państwa, na ten pasztet to kilogram karkówki, 25 deko cielęciny, 30 deko boczku, 6 cebul, pieprz, ziele angielskie wrzucamy do parowania, 5 łyżek rysiku, szklanka wody. Wszystko układamy pasami, czyli kładziemy takimi warstwami na dnie, kładziemy boczek, później mięsko, cebulkę, mięsko, boczek, cebulkę i przykrywamy, jak już wsypiemy po prostu przyprawy, przykrywamy i on się paruje 45 minut. Po tym czasie mielimy, zmielimy go tak, jeszcze doprawimy, jakby nie był po prostu słony czy jaki. Później go wkładamy do woreczków. Smacznego Wam życzę. Zapraszam na live'a na 21. Władysława Bąk Rzepiennika Suchego.